Czas mamy szczególny z punktu widzenia szefa gabinetu politycznego, ale nie będę o tym mówił. Państwo tylko wiecie o tym, że w Polsce, mimo że jesteśmy na Zamku Królewskim w Warszawie, nie mamy monarchii i to się wiąże z tym zamieszaniem, które towarzyszy tym tygodniom już minionym i tym, które przed nami. I tym bardziej w atmosferze, w której politycy, ale i my, wyborcy, jesteśmy skoncentrowani na mnóstwie różnych taktycznych zagrywek i taktycznych wypowiedzi, warto wrócić do perspektywy strategicznej. Ta perspektywa strategiczna ma dotyczyć ważnej sprawy, zdaniem tu obecnych na sali pewnie w większości najważniejszej sprawy, jaką jest edukacja. Dotkniemy też i dotykamy od rana wielkiej nadziei, jaką wiążemy z klasyczną czy chrześcijańsko-klasyczną, mówiąc językiem Feliksa Konecznego, formą edukacji. I oczywiście będę mówił nie o tej strategii, którą się pisze i która ląduje w segregatorze, ale chciałbym na kilku przykładach pokazać konkretne zadania i działania, jakie w odniesieniu do edukacji klasycznej udało się zrealizować. Tego typu zestawienie rozpoczęło drugi Kongres Edukacji Klasycznej. Wprowadzenie pana doktora Góreckiego tego właśnie dotyczyło, więc z konieczności nieco się powtórzę, ale będę mógł z satysfakcją odnotować też nowe przedsięwzięcia, które w ramach tej strategii udało się zrealizować. Ale na początku dobrej strategii nie są działania, nie są nawet zadania, ale jest cel. I chcę Państwa zapewnić, że od września 2020 roku, a więc od momentu, w którym jeszcze Państwo nie wiedzieliście, że ministrem edukacji i nauki na kolejne lata pozostanie profesor Przemysław Czarnek, pan minister wraz z wąskim gronem doradców już sformułował takie cele i pośród nich znalazła się teza, której będę do końca swojej wypowiedzi bronił, a mianowicie, że jednym z kluczowych celów ministra edukacji i nauki, i to właśnie tego ministra, jest wychowanie i wykształcenie elit narodowych, a służy temu otwieranie możliwości, między innymi oczywiście służy temu otwieranie możliwości rozwoju edukacji klasycznej. Proszę Państwa, jeśli jesteśmy przy tej klasyczności, to miałem taką dużą ochotę tu podokuczać panu profesorowi Ptaszkowi, jego współpracownikom, jak to jest, że jesteśmy na Kongresie Edukacji Klasycznej, a wita nas tutaj portret twórcy etiudy rewolucyjnej, muzyk romantyczny, a więc w pewnym sensie bardzo antyklasyczny. Ale oczywiście utrudnił mi zadanie pan profesor Kucharczyk, pokazując, jak klasyczne dla nas jest dziedzictwo romantyzmu. Niemniej jednak wróćmy na chwilę do tych doświadczeń muzycznych. Ja powiem o swoich wrażeniach, być może część z Państwa je podziela. Mianowicie byłem oczywiście zachwycony, słuchając w wykonaniu pana profesora Bacha, byłem zachwycony, słuchając Mozarta, ale porwany zostałem przez muzykę Fryderyka Chopina. To ta nasza natura polska, którą ojciec profesor Krąpiec opisywał jako emocjonalno-racjonalna. Ona jest częścią tej naszej pracy nad kulturą tej części Europy, nad kulturą również społeczną. Stąd potraktujmy to też jako pewne usprawiedliwienie, że nie zawsze na sztandarach osób życia publicznego znajdziemy skądinąd pierwszorzędne kwestie, takie jak cnoty niewieście i męskie, takie jak sztuki wyzwolone, co nie znaczy, że w strategii i w codziennym trudzie, jaki jest realizowany w Ministerstwie Edukacji i Nauki, ta sprawa nie jest ważna. Wracając do sformułowanej tezy, skoro mówimy o wychowaniu i wykształceniu elit, to warto na roboczo zdefiniować, kto jest elitą. Elitą jest ten, kto jest autorytetem w swojej dziedzinie. W takim razie, kto jest autorytetem? Tutaj sięgam do słów pana profesora Henryka Kieresia, który najbardziej syntetycznie ze znanych mi publikacji tę sprawę objaśnia. Pisze on tak. Autorytet posiada uzasadnioną i sprawdzoną przez życie wiedzę oraz niezłomnie świadczy swoją postawą o jej słuszności. Jest on świadkiem prawdy, co potwierdza pięknymi, czyli moralnie godziwymi czynami, nawet jeśli czyni to za cenę utraty jakiegoś należnego mu dobra, a nawet własnego życia. Powracamy do tej wspólnoty prawdy z cytatu z kardynała Wyszyńskiego, który przywołał pierwszy dzisiejszy mówca. Elity narodowe, oczywiście różnorodne, bo różne są aspekty życia narodowego, łączyć będzie więc w moim przekonaniu posiadanie takiego właśnie autorytetu, w tym zwłaszcza, co odnosi się do człowieka, a skoro do człowieka, to zarazem także do Boga i ludzkiej kultury.
Teraz na chwilkę przeniosę się z edukacji, tak jak pewnie większość na sali ją rozumie, a więc edukacji szkolnej, tej w szkole podstawowej, szkole ponadpodstawowej. I użyję sformułowania, które pewnie nie zabrzmi miło dla nauczycieli, ale jakąś prawdę w sobie zawiera. Ośmielam się ją przytoczyć, bo to sformułowanie Feliksa Konecznego. Koneczny, nieco upraszczając oczywiście zagadnienie, mówił, że oświata jest to rozwodniona nauka. A skoro oświata jest to rozwodniona nauka, to pierwsza część mojego komunikatu służy zreferowaniu temu, co dzieje się na rzecz edukacji klasycznej właśnie na poziomie nauki i szkolnictwa wyższego. I z satysfakcją muszę odnotować, wymieniać będę te pewne dokonania, przede wszystkim, aby wyrazić przez to wdzięczność Panu Bogu i ludziom, którzy za tymi sprawami stoją. Z satysfakcją trzeba powiedzieć, że jeśli chodzi o rozumienie człowieka, a więc namysł filozoficzny, na pewno wielką satysfakcją tych 3 lat jest toczące się jeszcze, ale dokonujące się tłumaczenie na język angielski, a więc udostępnianie całemu światu Powszechnej Encyklopedii Filozofii, wielkiego dokonania polskiej kultury humanistycznej ostatnich lat. Wiemy o tym, że może niektórzy z Państwa nie wiedzą, że Przemysław Czarnek jeszcze jako wojewoda lubelski czterokrotnie w tej sprawie interweniował i zabiegał u ówczesnego wicepremiera pana Gowina, ale musiał zostać ministrem edukacji i nauki, żeby tę sprawę doprowadzić do celu. Trwa też wielka praca, są wśród nas tutaj osoby, które nad tym się trudzą, a mianowicie Opera Omnia Tomasza z Akwinu, a więc tłumaczenie na język polski dzieł wszystkich tego wielkiego, największego filozofa. Nowością, na którą możemy już czekać, bo prace też się rozpoczęły, jest słownik etyki klasycznej, niezwykle pomocny nie tylko do tych zadań, które już w szkole realizujemy, ale również z myślą o tym, że chcemy, jak Państwo wiecie, w przyszłości dużo mocniejszy akcent położyć na kształcenie etyczne wobec pokus młodego pokolenia, aby odchodzić od formacji religijnej i moralnej na katechezie. Jeśli chodzi o kwestię rozumienia Boga, a więc teologię, z satysfakcją trzeba wspomnieć konferencję Akademii Zamojskiej, Jan Paweł II, obrońca prawdy i wychowawca człowieka, rodziny i narodu. W szczególny sposób sięgamy do tego dorobku, który ma też swoje jubileuszowe okoliczności. Wielokrotnie już dzisiaj wspominana encyklika Fides et Ratio, ale także Encyklika Evangelium Vitae. Te rocznice są okazją do przypomnienia wielkiej syntezy chrześcijaństwa, jaką możemy odnaleźć w pontyfikacie Jana Pawła II. Badania, regularne badania nad rolą pontyfikatu Jana Pawła II w kulturze są też sprawą, której Narodowy Program Rozwoju Humanistyki, wiemy o tym, że chce poświęcić specjalne zadanie grantowe dla polskich naukowców. Patrząc z innej perspektywy na kulturę humanistyczną, można z satysfakcją odnotować, że światowa nauka będzie miała bezpośredni i łatwy dostęp do jednej z najlepszych, jak mówią znawcy, syntez dziejów Polski, Andrzeja Nowaka. W tej chwili właśnie z drukarskich maszyn schodzi właśnie wydruk w języku niemieckim i języku angielskim tego niezwykle ważnego tekstu, ważnego dla rozumienia naszej kultury, która zwłaszcza w swoich złotych wiekach była ważną częścią omawianej dzisiaj Christianitas. Powodem do radości jest również funkcjonowanie nowych albo pewna korzystna zmiana istniejących już instytucji. Mam na myśli Akademię Zamojską, która kształci pedagogów i wiemy o tym, że zamierza rozwijać badania w zakresie pedagogiki. Te sprawy, o których tu mówimy, wymagają takich ośrodków naukowych, które z wielkim zrozumieniem podejdą do pogłębiania tego intelektualnego podłoża dla edukacji klasycznej. Drugą instytucją, która bardzo konkretną pracę wykonuje i to nie tylko dzisiaj, bo dzisiaj to bardzo wyraźnie widać, jest Instytut Badań Edukacyjnych. Na co dzień funkcjonuje w nim Zakład Podstaw Wychowania. Przygotowywana jest już po części powstała seria wydawnicza Współczesne problemy wychowania i będzie ona za chwilkę omawiana. Na pewno sprawą, która z punktu widzenia właśnie tego klasycznego modelu edukacji, w której zbyt mało się wydarzyło, aczkolwiek też przygotowujemy we współpracy z Akademią Zamojską pewne nowe przedsięwzięcie, jest filologia narodowa. Tutaj przed nami wielkie wyzwanie, aby polonistyka też stała się częścią tej pracy nad umocnieniem klasycznego wzorca edukacji, bo wiemy, że z tymi sprawami nie jest najlepiej w wielu ośrodkach uniwersyteckich.
A więc pewne przedsięwzięcia, pewne instytucje, wielka wdzięczność dla Pana Boga i ludzi. Nie sposób wymienić wszystkich osób zasłużonych dla realizacji tych przedsięwzięć, ale proszę mi pozwolić wspomnieć dwa środowiska i dwie osoby, zresztą obecne tu na sali, a ta historia 3 lat pracy nad tymi sprawami absolutnie stanowi zobowiązanie do tej ogromnej wdzięczności. Mam na myśli środowisko Christianitas i pana doktora Artura Góreckiego, który jest największym ambasadorem sprawy edukacji klasycznej w Ministerstwie Edukacji i Nauki i ze względu na swoje znawstwo tych zagadnień, i ze względu na determinację, z jaką zawsze angażuje się w każdy aspekt tej sprawy. Drugie środowisko to środowisko filozofii realistycznej, wywodzące się z Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego, choć teraz rozsiane po całym niemal kraju. I tu proszę mi pozwolić wymienić szczególnie z wdzięcznością pana profesora Pawła Skrzydlewskiego, który najpierw w ramach struktury Ministerstwa Edukacji i Nauki, ale teraz nadal jako rektor Akademii Zamojskiej jest wielkim przyjacielem spraw, które nas tutaj gromadzą. Ale rozwój edukacji klasycznej to oczywiście przede wszystkim to, co możemy zrobić w szkole i dla szkoły. Dlatego też cieszę się, że udaje się szereg działań w sprawie, o której wspomniałem już, pozdrawiając Państwa w imieniu ministra Przemysława Czarnka. Mam na myśli obronę integralności kultury polskiej w systemie oświaty. Obronę integralności to znaczy niewykluczanie z obrazu kultury jej aspektu religijnego. Wiecie Państwo, jak wielka presja jest, zwłaszcza ci z Państwa, którzy pracujecie w szkołach, w niepożądanym z punktu widzenia zdrowego rozumu i rzetelnego stosunku do Pana Boga, jak wielka jest ta presja i niekorzystnym kierunku. Ale wydaje się, że tu jednoznaczna postawa ministra w przeróżnych sporach, ale również bardzo konkretne działania, chociażby takie jak wsparcie edukacji katolickiej, wielkie środki na jej inwestycje związane z materialną strukturą tych szkół i placówek, jest jasnym sygnałem i jest konkretną pomocą, aby ta pokusa, wielka pokusa, aby atakować religię, aby podważać jej pozycję w kulturze narodowej, spotyka się z wyraźną kontrą. Rozwój edukacji klasycznej to także doskonalenie nauczycieli. Tu z wdzięcznością myślę o kursach etyki dla nauczycieli, które w szeregu ośrodków akademickich są realizowane. Wiemy, że są realizowane na wysokim poziomie i właśnie z wykorzystaniem, z sięgnięciem do dorobku etyki i filozofii klasycznej. To również praca doskonaląca skierowana do nauczycieli łaciny, czy szereg spotkań wokół brewiarium kanonu kulturowego. Tutaj oczywiście swoje potencjały wykorzystuje Ośrodek Rozwoju Edukacji, za co również bardzo dziękujemy. Udało się także dokonać pewnych zmian formalnych sprzyjających edukacji klasycznej. Cieszymy się już od kilku tygodni, że jest możliwość bardzo solidnego kształcenia w zakresie języka łacińskiego, począwszy od szkoły podstawowej, poprzez szkołę ponadpodstawową. Rok temu dr Górecki eksponował, że kierunki polityki oświatowej państwa, a więc pewne wskazówki, zwłaszcza dla ośrodków doskonalenia nauczycieli, konsekwentnie powtarzają i samo sformułowanie edukacja klasyczna, ale również staraliśmy się wprowadzić tam pewien język, który stara się odczytywać rzeczywistość w kluczu realistycznym, w kluczu klasycznym, stąd kategorie prawdy, kategorie dobra, piękna, również szlachetność, której wielu urzędników Ministerstwa Edukacji się przyglądało bardzo podejrzliwie, jednak zdaje się ocalała w tym sformułowaniu. Nieco ukrywając to słowo, które tak zelektryzowało przez kilka dni całą Polskę, a więc właśnie cnoty. Wszak człowiek szlachetny to ten, który posiada komplet cnót, harmonijnie ukształtowaną osobowość uwzględniającą te sprawności moralne i intelektualne. Drobną zmianą, ale też mającą swoje znaczenie jest umieszczenie na liście lektur, na liście pomocniczych materiałów podręcznika do filozofii tak naprawdę, jakim jest książka pana profesora Dłubacza o kulturę filozofii. Z wielką satysfakcją zauważam, że stała się od kilku, zdaje się, dni dostępna na rynku księgarskim. Podejmiemy wysiłek, aby udostępnić ją polskim szkołom, wszak w ponad 1000 polskich szkół, może w tym roku w większej liczbie uczniowie wybierają naukę filozofii, więc aby ta cenna pomoc dydaktyczna zawarta w oficjalnym wykazie, aby również była dostępna.
Inną pomocą w nauce filozofii, o której pan profesor Mamcarz-Plisiecki, którą akcentował jako element edukacji klasycznej, jest z całą pewnością zestaw materiałów dydaktycznych, tak naprawdę stanowiących też spójny podręcznik do filozofii dla szkół średnich. Mam na myśli materiały zredagowane przez zespół pod kierunkiem pana profesora Skrzydlewskiego, dostępny na zintegrowanej platformie edukacyjnej. Również konkurs i olimpiada retoryczna są świetną manifestacją tych wysiłków, które nas tutaj gromadzą. Odniosły one spory sukces. Cieszymy się, że będą miały kontynuację i jest to bardzo też atrakcyjna forma, jak wiemy, nie wszystko i nie zawsze na lekcji jest najskuteczniej przekazane, ale właśnie pasja do pewnych zagadnień realizowana w formie konkursowej jest fantastyczną formą popularyzacji zagadnień w młodym pokoleniu. Celowo wyeksponowałem nie tylko kształcenie klasyczne, ale również klasyczne wychowanie i tu wytrwale zwracam Państwa uwagę na wielką pracę, jaką wykonuje redakcja dwumiesięcznika Wychowujmy, bo to właśnie z tych klasycznych inspiracji, nie zawsze trzymając się tylko wąskich zagadnień aretologii, ale jednak z tych klasycznych inspiracji wypływa całość treści zawartych w 12 już dostępnych numerach dwumiesięcznika Wychowujmy. Wiemy, że tą propozycją staramy się dotrzeć nie tylko do nauczycieli, do zawodowych wychowawców, ale do wychowawców, którymi są rodzice i dziadkowie również. Wielokrotnie w naszym spotkaniu padały przykłady osobowych wzorców, które są niejako symbolicznym wyrazem tej klasycznego kanonu w naszej kulturze polskiej jako części kultury europejskiej. To postać kardynała Wyszyńskiego, postać Jana Pawła II. Wiemy o tym, że ten ostatni czas niejako zmobilizował nas do właściwego przedstawiania na nowo postaci Jana Pawła II, ale rok przyszły będzie rokiem jubileuszowym w odniesieniu do osoby ojca Jacka Woronieckiego. Jestem przekonany, że wykorzystamy to jako fantastyczną okazję do popularyzacji zagadnień edukacji klasycznej, do popularyzacji dorobku tego wielkiego autora, wielkiego również pedagoga i niezwykle ważnej postaci Kościoła katolickiego, wszak również sługi Bożego.
Chciałbym zakończyć propozycjami pod dyskusję właśnie w tym gronie. Myślę, warto to przedyskutować, czy nie byłoby rzeczą dobrą wrócić do dwóch spraw już rozważanych przez nas w kuluarach Ministerstwa Edukacji i Nauki. Pierwszą z nich jest rozpoczęta praca nad odczytaniem i przepisaniem czy napisaniem na nowo podstawy programowej dla naszych szkół w odniesieniu zwłaszcza do przedmiotów humanistycznych, filozofii, etyki. Odczytania w sposób właśnie taki, jaki podpowiada nam dorobek edukacji klasycznej. Wydaje się, że formalna zmiana, zmiana przepisów w tym kierunku byłaby krokiem zbyt daleko idącym i pewnie niezrozumiałym dla większości użytkowników systemu oświaty, ale sformułowanie takiego tekstu jako komentarza do tego, czym jest polska edukacja od 30 lat i czym mogłaby być w przyszłości, jest kuszącą perspektywą. Jestem przekonany, że minister edukacji i nauki jako suweren w zakresie środków tutaj nie szczędziłby właśnie tych środków, aby taka praca z korzyścią dla nas wszystkich, z korzyścią intelektualną została wykonana. Natomiast drugą rzeczą, którą chciałbym, abyśmy w kuluarach kongresu i po kongresie przedyskutowali, jest poszukiwanie jakichś rozwiązań formalnych, prawnych, które otworzyłyby ramy organizacyjne dla szkół i oddziałów klasycznych w naszym systemie oświaty. Wiemy o tym, że chociażby takie zagadnienia jak klasy sportowe są osobno uregulowane. Dlaczego by nie uregulować, nie otworzyć możliwości takiego elitarnego kształcenia, co nie byłoby oczywiście jakimś obowiązkiem i ciężarem zrzuconym na wszystkich czy na niektóre kategorie instytucji oświatowych, ale byłoby możliwością, po którą mogłyby sięgnąć osoby do tego przekonane, zyskując w ten sposób oczywiście również wsparcie materialne adekwatne do ciężaru, jaki na siebie by brały. Zachęcam do dyskusji na ten temat, również do propozycji, do prac. Ministerstwo Edukacji i Nauki chce w tym względzie służyć pomocą i swoim całym zapleczem administracyjno-finansowym. Teoretycy retoryki mówią, że w końcówce przemówienia trzeba odeprzeć argumenty przeciwnika. Tu nie było zbyt wiele polemiki w mojej wypowiedzi, ale miałem okazję zaprosić na nasze spotkanie, obawiam się, że pewnie nie ma, jedną z pań redaktor telewizji TVN. Kontekstem tego zaproszenia był spór z ministrem Czarnkiem, spór dotyczący polityki imigracyjnej i tego, jakie konsekwencje niosą decyzje polityków w Europie Zachodniej w tym zakresie i jakie konsekwencje niesie odmienna postawa naszego rządu.
Pani redaktor, nie znajdując argumentacji, która by odparła umiejętnie w tym sporze argumenty ministra, powołała się na autorytet swojego dziadka, który w Zamościu był nauczycielem języków klasycznych. Stąd zaproszenie na nasz kongres, ale stąd też to moje odparcie argumentacji, mianowicie jeżeli nie będziemy z całą konsekwencją bronić tej naszej wspólnoty prawdy, o której mówił pan profesor Kucharczyk, również w takich sporach dziennikarsko-politycznych, to możemy być niemal pewni, że tą naszą spokojną polską rzeczywistość wywrócą barbarzyńcy. I wszystko jedno, czy będą to barbarzyńcy tak doskonale zorganizowani, aby zniszczyć Zamek Królewski w Warszawie, czy to będą ci barbarzyńcy, którzy nastoletnim dziewczętom idącym po naukę w Europie Zachodniej skutecznie uniemożliwiają spokojne dotarcie do szkoły. Bardzo dziękuję.